Darek, mam dobrą i złą wiadomość.
Zacznij od złej.
Mam lęk wysokości.
Czekaj, czekaj. Mówiłeś, że masz lęk wysokości, a przecież skakałeś ze spadochronu, a teraz podniosłeś nas na pięćset metrów do góry. Balonem!
Czego się nie robi dla wyświetleń? Ej, a właściwie czego my tu szukamy?
No sprzętu. Szkoła wraca, studia, my z urlopu. Nie przyda się?
Zamówiłem już szybko w apce. Ląduj już. Ale okaz.
Patera.
Złoty kalosz? Serio?
Serio, możesz złapać między innymi taką kolekcjonerską figurkę razem z innymi odjechanymi nagrodami, takimi jak laptop czy P C. Wystarczy, że znajdziesz paczkomat i zrobisz przy niej sobie kreatywne zdjęcie.
No to nie mogliśmy tak od razu.
Daj spokój, chociaż fajne wideo nagraliśmy.
Jak nie skok ze spadochronem, to lot balonem. Nie możemy następnym razem pójść na grzyby jak normalni ludzie?